Jeszcze w zielone gramy, jeszcze nie umieramy, jeszcze któregoś ranka odbijemy się od ściany. Jeszcze wiosenne deszcze obudzą ruń zieloną, jeszcze zimowe śmieci na ogniskach wiosny spłoną. Jeszcze w zielone gramy, jeszcze wzrok nam się pali, jeszcze się nam pokłonią ci, co palcem wygrażali. My możemy być w kłopocie, ale na rozpaczy nie.
Akademia Seniora w najszerszym tego słowa znaczeniu zajmuje się organizowaniem i uprzyjemnianiem czasu seniorom, jeśli tak można powiedzieć o osobach pięćdziesiąt plus, bo takie osoby już w nasze szeregi przyjmujemy. Jesteśmy stowarzyszeniem, a więc organizacją samodzielną, niezależną. Nie działamy ani w składzie Rady Seniorów, ani pod auspicjami Rady Seniorów. Jesteśmy organizacją non-profit. Osoby, które pracują na rzecz koleżanek i kolegów, pracują społecznie.
Szanowni Państwo, serdecznie dziękuję za zaproszenie na tą piękną uroczystość. Od samego wejścia już widzę w pełni profesjonalna, piękna i poukładana tak jak należy. Gratuluję dziesięciu lat wspaniałej, wspaniałej działalności, ale to jest dopiero początek, Szanowni Państwo, bo myślę, że będzie dobra zabawa dzisiaj, ale na osiemnastce to się dopiero rozkręcimy. Akademia Seniora jest miejscem, gdzie się spotykacie, przyjaźnicie, spędzacie ze sobą czas, a dla miasta Bielska-Białej to jest po prostu as w rękawie, który trzeba wykorzystywać we wszystkich możliwych grach. Wszystkiego dobrego, gratuluję i dziękuję. Wszystkiego dobrego na kolejne, kolejne lata swojej działalności. Dziękuję pięknie.
Ja myślę, że ta osiemnastka to będzie na pewno fajna, ale jak przeżyć ten okres buntu nastolatka?
Ja mam wrażenie, że tak jak i ja, tak każdy z was czuje się jak gdyby coraz młodszy. Energia was rozpiera, macie tak fantastyczne pasje i takie talenty, że ja z wielkim podziwem patrzę na to, na te wasze dzieła i chciałabym je wszędzie pokazywać i ciągle się tym chwalić, bo to jest naprawdę świetne. Róbcie tak dalej, cieszcie się życiem, bo to życie dopiero się zaczyna. To, co
Prosto z serca, nie chciałbym przedłużać, na tyle padło pięknych słów, użyję tylko trzech polskich wyrazów.
Proszę, proszę, abyście dalej kontynuowali swoje pasje, rozwijali talenty i robili tutaj sąsiadówki, imprezy, może do białego rana kiedyś się uda, w tej Kupiszówce. Na to jest moja zgoda, pani kierownik musi to przyjąć.
Dzięki temu, że piszemy wiele projektów, które udaje nam się wygrywać, pozyskujemy środki z miasta, które potem wykorzystujemy na organizowanie różnych imprez, różnych zajęć, wycieczek, wyjazdów i tym sposobem możemy umilić, uprzyjemnić, uatrakcyjnić czas naszym studentom, bo to przecież Akademia Seniora.
Mamy więc sporo czasu, by robić to, co chce, by spełniać swe marzenia. Nie każdy o tym wie. Nie musisz wstawać do pracy i szefa nie masz też. Więc ciesz się swoją wolnością, garściami życie bierz. Dopóki zdrowie sprzyja, dopókiś pełen sił, każdy dzień wykorzystaj, tak byś szczęśliwy był.
Bowiem w dwa tysiące dwunastym roku ówczesna pani kanclerz Wyższej Szkoły Administracji, gdzie wtedy działaliśmy, no, wydała polecenie, że mamy uruchomić Uniwersytet Trzeciego Wieku. Później nazwaliśmy dla odróżnienia Uniwersytetu Trzeciego Wieku, który działał w A T H, Akademią Seniora. To była trzecia próba uruchomienia akademii, no, tej organizacji senioralnej. No i nareszcie się udała. No, początki były naprawdę trudne, ponieważ ja uruchomiłam nawet swój prywatny telefon i dziennie odbierałam po kilkadziesiąt telefonów. No wiadomo, początki zawsze są najtrudniejsze. Ja
Do współpracy z Akademią zostałam zaproszona w dwa tysiące siedemnastym roku. I tak szybko zostałam wręcz <laughs> zdopingowana, żeby wystąpić, że już w styczniu e, pierwsze nasze pląsy zostały zaprezentowane na scenie. Był to oczywiście najprostszy taniec, taniec wywodzący się z tańców regionalnych, czyli sarna. I tak oto zaczęła się przygoda naszych kochanych seniorów z, no, z, z trudną niewątpliwie sztuką taneczną, ale oczywiście traktowaną z przymrużeniem oka, no bo jakież są zadania i cele naszego, naszej pracy? No przede wszystkim, ja zawsze się śmieję, że to jest taki przepis, no taka szczypta humoru, szczypta radości, przyjaźni między poszczególnymi osobami, które biorą udział w naszym, w naszym, powiedziałabym, kuglowaniu tanecznym. No i oczywiście ogromna dawka ruchu.
Co tydzień cała społeczność spotyka się na wykładach w poniedziałki o tematyce bardzo różnorodnej. Wykłady prowadzone są zarówno przez specjalistów w danej dziedzinie, jak również przez kolegów i koleżanki z Akademii Seniora, bo przecież skład jest bardzo różny. Wielu z kolegów i wiele z koleżanek potrafi się podzielić swoją wiedzą i chętnie to czyni.
Jest piosenka scena gra. Więc wbij sobie w głowę, że ci to pomoże i poświęci sobie czas. Już dziesięć lat minęło, to dobry czas, aby rozwinąć talent jakiś w nas. Hartujmy swe umysły
I ciała też, więc w wędrowaniu czynny udział bierz.
Prowadzę zajęcia grupy wokalnej Śpiewać każdy może. Nazwa nieprzypadkowa, bo zależy nam na tym, żeby po prostu przez śpiewanie rozweselić tych, którym jest smutno w życiu.
Szlaki górskie zaliczone, i gifty nam pomagają. Teatr, koncert, wino z uśmiechniętą miną, wesel swój zapominają. Lika pałeczkę przejęła, dzielnie dzierży w swojej dłoni. Wszystkim opiekuje, nad wszystkim panuje, każdy chętnie tu przychodzi. Pa, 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 pa.
W związku z jubileuszem postanowiłyśmy, że nie będziemy śpiewać piosenek popularnych i znanych, że, że zaśpiewamy coś, co zobrazuje naszą akademię. I tak do piosenki czterdzieści, do melodii z czterdziestolatka Jadzia Olszar napisała słowa. Już dziesięć lat minęło, a z kolei do y, melodii orkiestry Dente ja napisałam słowa niby nic, a tak to się zaczęło.
Kto ma tyle wdzięku, co ja? Wdzięku, co ja? No kto ma? Powiedz sam, kto? Kto taki uśmiech ci da? Uśmiech ci da, jak dam ja. Może inne są piękniejsze, może i są. Może inne są zgrabniejsze, no to i co? Może inne są sprytniejsze, na pewno są. No ale powiedz sam, no ale powiedz sam, kto ma tyle wdzięku, co ja?
Wdzięku co ja, no kto ma? Powiedz sam kto?
Jedną z licznych działalności w naszej Akademii jest organizowanie spacerów, które to staram się ja głównie organizować, czasem zastępują mnie koleżanki. Tę działalność ujęłabym może w takich trzech aspektach. Pierwszy to utrzymanie kondycji fizycznej, zdrowotnej, ponieważ ruch w naszym wieku jest niezbędny dla naszego zdrowia. Nie robimy to wyczynowo bardzo, nie wspinamy się na wysokie góry, ale idziemy zawsze w ciekawe miejsca, przede wszystkim ciekawe przyrodniczo. I ten aspekt dla nas jest, powiedzmy, rzeczywiście na pierwszym miejscu. Ruch. Ruch to dla nas zdrowie.
Samo wciąż, a gdy w końcu cię przekonam, szansę ci dam. I wtedy powiesz sam, i wtedy powiesz sam kto? Ma tyle wdzięku co ty, wdzięku co ty, nikt ani. Powiesz sam kto? Potrafi szczęście dać mi, szczęście dać mi, no cóż nikt.
Drugi aspekt to utrzymanie kondycji intelektualnej. Dlatego, że na każdym spacerze poznajemy coś nowego, na każdym spacerze możemy wymieniać się nie tylko poglądami, ale różnymi ciekawymi rzeczami, o których wiemy, dyskutujemy. Mówiłam o aspekcie przyrodniczym, to jest dla nas najważniejsze, ponieważ kochamy wszyscy przyrodę i rzeczywiście zawsze zobaczymy albo jakieś zjawisko, albo jakiś okaz dla nas, czy nowy, czy bardzo ciekawy.
No ale powiedz sam kto ma tyle wdzięku co ja, wdzięku co ja, no kto ma?
I
Powiedz sam kto potrafi szczęście ci dać, szczęście ci dać, no kto? Nikt!
trzeci aspekt to integracja w grupie. To jest szalenie też ważne dla nas. Bardzo się lubimy w naszej grupie, jest ona dosyć liczna. Oczywiście na poszczególnych spacerach ilość uczestników jest zmienna, ale to nie jest istotne. Ta integracja rzeczywiście pozwala nam na niesiedzenie samotnie w domu, na, co jest szczytnym zajęciem, na niezajmowanie się wyłącznie wnukami, ale spędzanie bardzo miło raz w tygodniu czasu.
I pani
Gdy siła, czasem znana, targała sercem pana, mógł wkroczyć najlegalniej w próg pani sypialni. Miał taktu jednak tyle, że wpierw posyłał bilet. High life, bon ton, savoir vivre, pardon.
Raz, nie zważając na nic, wszedł do sypialni pani i zastał w świetle ranka przy pani kochanka. Nie znosił mego kominu, brutalnych rękoczynów i nie próbował wcale wieść rozmów z rywalem. Spojrzeli i po chwili skłonili się.
Są grupy artystyczne, takie jak um, grupa taneczna A S plus, znana i podziwiana w mieście, jak grupa teatralna Panaceum, jak grupa wokalna Śpiewać Każdy Może. Te trzy grupy prezentują się często zarówno naszej społeczności, jak i społeczności miasta. Oprócz tego jest grupa malarska, której wernisaż odbędzie się dzisiaj, wernisaż prac pochodzących z całego okresu dziesięciolecia. Grupa rękodzieła, której cudeńka również będziemy mogli dzisiaj podziwiać. Jest, <clears throat> są grupy kładące nacisk na rekreację, takie jak grupa spacerowa, grupa turystyczna, grupa rowerowa i wreszcie grupy pod, pozwalające podtrzymać kondycję seniorom, tak jak gimnastyka rehabilitacyjna na przykład. Część zajęć prowadzą profesjonalni instruktorzy, część prowadzą liderzy spośród nas.
To jest tak jak ty, jak liczny, kto ma taki wzrost. To jest taki fotogeniczny, nie do wiary wprost. Nikodem, Nikodem, ty masz filmową urodę, karierę zrobić ty możesz też, jeśli tylko chcesz.
Ostatecznie mój drugi mąż rozwiódł się ze mną.
Rękodzieło w Akademii działa właściwie od samego początku istnienia tej Akademii, czyli prawie dziesięć lat.
Rękodzieło jako samo w sobie pojęcie jest bardzo szerokie. My robimy różne rzeczy i tak wszystkich form rękodzieła nie opanowałyśmy przez te dziesięć lat. Przez pierwsze dwa lata prowadziły rękodzieło instruktorki z nami, a później dochodziły różne koleżanki, które same miały jakieś tam zainteresowania i nauczyły nas. Na przykład, dla przykładu podaję, Jasia nauczyła nas kulingu, Jadzia filcowania, czy Teresa robienia bransoletek. Największym właściwie naszym zainteresowaniem jest dekupaż. Dekupaż to inaczej naklejanie serwetek czy papieru ryżowego na różne przedmioty. Drewniane, szklane, papierowe, styropianowe.
Minęło wiele już lat, lecz został wspomnień tych ślad. A choć przez wszystkie te chwile kobiet już tyle do mnie szło. Dziś nie znam żadnej z nich, nie wracam myślą do kochanek tych, bo choć miałbym ich sto, lecz to wszystko nie to.
Od początku Akademii, jak tylko ruszyła, zajęłam się czymś, co, co zawsze mnie pasjonowało, czyli teatrem amatorskim. Zajmowałam się teatrem amatorskim już jako nauczyciel w szkole średniej. Wtedy mieszkałam w Częstochowie, już były pierwsze sukcesy w trakcie właśnie tutaj przeglądów różnych grup amatorskich. No i tutaj od razu też powołałam do życia zespół teatralny. I pierwsze przedstawienie odbyło się już w dwa tysiące trzynastym roku z pamiętnika młodej lekarki i od tego też wzięła się nazwa, bo młoda lekarka mówi tam takie zdanie, że <laughs> medycyna, matka nasza, to na każdy jeden problem znajdzie pacaneum. Wobec tego nazwaliśmy się Panaceum, dlatego że jesteśmy takim antidotum na wszelkie problemy i bolączki tego świata.
Co znaczy trochę? Yy, dobrze, dobrze. Yy, Co jeszcze, co jeszcze?
No, co jeszcze, co jeszcze? Gorzej też widzę.
Nie mów, <laughs> opowiedz. Dokładnie, gorzej widzisz?
Ale tylko we wtorki i piątki, bo mnie zdenerwował tym swoim zachwytem.
Nic się nie martw. We wtorki i piątki też będziesz gorzej widziała.
No taniec, zresztą jak wszystkie sztuki pokrewne, ma przede wszystkim za zadanie pracowanie nad sprawnością naszego umysłu. Ponieważ są tam tak typowe, prawda, zadania na prawidłową lateralizację, na y, współpracowanie półkul mózgowych, w związku z czym po prostu nasze zajęcia mają głównie na celu, żeby, że tak powiem, jak najdalej oddalać od nas te procesy naszego przemijania.
Prezydent Jarosław Klimaszewski. Serdecznie zapraszam, panie prezydencie.
Ja w ogóle miałem wielką tremę, żeby wyjść, bo po tak wybitnych aktorach, po tancerzach i muszę się przyznać, że wygląda na to, że trochę w was nie wierzyłem, bo jedyne, czego się nie spodziewałem, to że zobaczę dzisiaj kankana w wykonaniu pięknych pań. Poznałem, że pani Ela Barwicka pewnie prowadziła ten zespół i widzę, że nic się nie zmieniło, bo no, parę już ładnych lat temu uczyła tańca artystycznego moją córkę i widzę, że dalej lubi szkolić młode dziewczyny. To jest dobre. To jest wspaniały jubileusz. Ja się cieszę, że możemy go obejść, że możemy się spotkać tak twarzą w twarz, że tą pandemię oby tak było mamy za sobą. I chciałem wam serdecznie podziękować, bo to dla mnie <laughs> naprawdę super zakończenie dnia. A dzisiaj była sesja Rady Miejskiej, no to wiecie, no to yy, po prostu jestem grillowany, taka robota, ale potem coś miłego następuje, a dzisiaj przemiłe popołudnie z Państwem. Jestem pod wrażeniem. No, wam wszystkim gratuluję, ale te podziękowania chciałem e, złożyć na ręce szefowej, pani Liliany. Czy ja mogę poprosić panią? Tutaj jest oczywiście okolicznościowy list, ale tak naprawdę chciałem podziękować i tu był taki napis, mam nadzieję, że pani przewodnicząca mi wybaczy. Lila, dziękujemy ci. Wszystkiego dobrego.
Okolicznością tą wiązankę kwiatów proszę przyjąć dla wszystkich Państwa.
Kolejnych długich lat, niech stowarzyszenie się rozwija, kolejnych ciekawych projektów, żeby były realizowane tak jak do tej pory, jeszcze z większym rozmachem. Dla pani przewodniczącej, dla zarządu, dla wszystkich członków stowarzyszenia samych pogodnych, radosnych dni, dobrego zdrowia, wzajemnej takiej dobrej współpracy oraz jeszcze raz wszelkiej pomyślności na długie, długie lata. Wszystkiego dobrego. A dzisiaj bawcie się dobrze.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. W imieniu Akademii dziękuję Pani za to wsparcie takie, bo jest Pani u nas pierwszy raz gościem, ale my to wsparcie Pani czujemy w tych przynajmniej życzeniach świątecznych, w tych kartkach, które od Pani dostajemy. To jest naprawdę bardzo miłe.
W Akademii jest mądrze, bo są wykłady edukacyjne, przyjemnie, bo przyjemności wiele, artystycznie, sportowo, no i w ogóle co tylko ktoś sobie zażyczy.
I z tego miejsca chciałam powiedzieć, że te siedem lat wspólnej pracy Akademii Seniora
To już tak jakbyśmy skończyli medycynę, bo sześć lat.
tak, i Kubiszówki to niezwykły czas.